Sinsay dziewczyna. Chodźcie, zobaczymy, jak się pani odstrzeliła. A tak, dzisiaj, no. Wchodzimy. Sinsay. Rzut na stylóweczki, póki nikogo nie ma. O. Tak to się pani odszczeliły. Nowa spódnica, 69 zł, no. Z tą fajną bluzeczką taką, kwiatuszkową. I z tym koszyczkiem na mocnych nowościach, 59. Może tak delikatnie odjadę boczkiem, o. Tak, żeby nikogo nie skręcić. I prawo, lewo, nie wiem. <laughs> Lewo, babo, dawaj lewo. Kolejne stylóweczki. Chciałabym zacząć jakąś nowością. Tu jest na pewno nowość, ta kiecka. Ale gdzie one są? Nie wiem, nie widzę. O, fajne są te, a nie, to są gaciory. Fajne spódnice też. Z tym paskiem wleciały. Ale ten gacior też niczego sobie. Podejrzę cenę, co? 49 zł, to są w rozmiarze S. No, takie. Mhm. I? O, są te kiecki. Dobra. To jest ta z manekina. Chodźcie sobie zobaczymy. Jeszcze raz. Tak się prezentuje na manekinie. Mierzowy. Cena tej kiecki 59 zł. To jest w rozmiarze XL. O, tak się prezentuje rękawek. Fajna, takie kwiatuszki. I takie plecy. Ok. Wracasz ty pani na miejsce i co tu jeszcze mamy? Aha, to był... O nie, tutaj jest kolejna nowość. Ta? Ta, też mierzona. Jedna jedyna, wszystko wybrane. Ile tyło pani? 59 zł. O. A jak z podszewką? Na całą długość? Ta, na całą długość kiecki. No i? O. Rozmiar S. Mhm. Jedna jedyna, wszystko wybrane. Dobra, lecimy dalej. Tutaj kolejna nowość, 25 zł. Motylkowe bluzeczki. To było, to nie chcemy. Mhm. Chyba na nowościach. Nie, było. Dobra. Mocne nowości, ale były podnoszone. 19 zł. One są jeszcze w białym kolorze jak coś. I chyba czarne, jak się nie mylę. O, i rzut od tyłu na stylóweczki. To jest jakaś nowa kiecka.
Z taką falbaną. 39 zł. Jedna jedyna. Wszystko wybrane. A ta z manekina. Z takim żabotem tutaj, nie? No. Cena 49 zł. Okej. Tutaj są nowości. Takie zbierane gumeczką. Takie zwyklaczki 29 zł. Białe i czarne. O. Mhm. I też na nowościach. Też takie zwykłe kolarki szare i czarne widzę. Cena 12 zł. 13. Te są w rozmiarze 2XL. Mhm. Tak, tylko najadę. I widzę nowość. Różne kolory. Tak czy nie? Czy tylko ten tutaj? Taki, a nie, to jest wyprzedaż. 12 zł. W różnych kolorach one są. Tak, jeszcze taki fiolet. Ok. Ale tutaj na pewno nowość. Jeszcze są czarne. Ta cena 19. Czekajcie, bo mi się odwróciła. Ta 19. O, może odjadę troszkę. Widać? Jeszcze z takim rękawkiem. Aha, to są różne w ogóle. Dobra, to nie patrzymy. Mhm. Coś w serek. Taki delikatny prążek. 15 zł. Tylko biała? Tak. Aha, i tutaj też jest jakaś nowość. O, co to takie? Taka pani odstrzelona. Dobra. Już podaję cenę. Chyba 25 zł. Ta czy nie? Ta, 25. I też na nowościach. Ile ty? Łopani. 17. Może odjadę. O. O, mi się włosy zaczepiły, czekajcie. No. Serio. Jak to mi tam podeszło, nie wiem. O, takie. I jeszcze takie mamy za 19. Czekajcie, zdejmę. Fajna ta koszulka. Mhm.
Dobra. Wracasz pani na miejsce i lecimy dalej. Aha, tutaj jeszcze są takie, co to takie brązy? A, z tą kieszonką. Tylko cenę przypomnę, co? 25 i... No i to też znamy. To nie chcemy, to idziemy dalej. Aha, tu jest nowość, dobra. Jakaś kiecka. Jedna jedyna? Nie, są. Mhm. Już podaję cenę. 33 zł. 34 w sumie. O. Taka cieniutka. Widać? Rękawek. Mhm. I o, może tak lepiej widać, nie? No. 39 zł. Daisy znamy. 19. Takie plecy. Mhm. Ale to znamy. Jest i różowa pantera. Aha, tutaj w ogóle taka
Ale fizycznie jej nie
29 zł, w sensie, że o, różne bluzeczki. Okej. I lecimy dalej. Dobra, trochę kiecki. Doleciały? Czy były 39? Nie wiem, ale może o, tak wam przejadę. Trzy kolory jak coś. Mhm. I dobra, jest nowość. Ile ty, o pani? 29 zł. Mhm. To znamy. Ok, dziewczyny, ogólnie wyprzedaż zaczyna się tutaj w Sinsayu, więc fajnie. 29 zł. Kończymy. Już nic tu więcej nie wyszukam. 19 zł jeszcze mamy takie różowe i czarne. Ale to chyba było, wiecie? Chyba tak. 19. Także jak Wam się przegląd podobał, oczywiście zostawcie łapkę pod filmem. A jak się nie podobał, to też zostawcie w dół. I do następnego. Cześć.